Witaj, droga duszo. Dziś anioły mają coś ważnego do przekazania. Cicha, ale niemożliwa do zignorowania wiadomość zaczyna nabierać kształtu w przestrzeni między dwoma sercami. Jest silna obecność, siła, która objawia się bez ostrzeżenia i porusza wszystkim dookoła, szczególnie tym, co wydawało się już rozwiązane. Ta komunikacja nie przychodzi z zewnątrz, ale z wnętrza, wezwanie, by zobaczyć to, co było ukryte, ale zawsze tam było. Coś porusza się w wnętrzu osoby, którą masz w sercu. Nawet jeśli próbuje to ignorować, twoja obecność nadal rozbrzmiewa w jej myślach jak żywe wspomnienie. Nawet z czasem i odległością, jest coś w twojej energii, co po prostu nie znika. W rzeczywistości, im bardziej stara się oddalić, tym silniejsze staje się uczucie, że musi zrozumieć, co się dzieje. Nie chodzi tylko o tęsknotę. To tak, jakby twoja obecność wywołała cichy i nieunikniony proces w jej wnętrzu, konfrontację z prawdami, których unikała od dawna. Stara się zachować dystans, być racjonalna, kontrolowana, ale każdy twój ruch, nawet najbardziej subtelny, wywołuje w niej intensywną, prawie niekontrolowaną reakcję emocjonalną. To tak, jakby twoja energia miała moc ujawniania części, które stara się ukrywać nawet przed samą sobą. Nie rozumie dokładnie, dlaczego postępuje tak, jak postępuje. Rozdzielenie mogło wyjść od niej w sposób nieprzemyślany, w impulsie, którego dziś sama nie potrafi wytłumaczyć. Ale teraz, gdy czas minął, zaczyna zdawać sobie sprawę, że dotknęłaś czegoś w niej, czego nikt inny nie dotknął. Jest jasna dualność. Jedna część chce się zbliżyć, druga boi się tego, co to oznacza. Ta oscylacja między chceniem a unikaniem sprawia, że wszystko jest tak skomplikowane. Jest jakiś rodzaj wewnętrznego oporu, którego nie wie, jak przełamać. Masz tak silny wpływ, że zmusza ją do spojrzenia na to, co starała się utrzymać w uśpieniu. I choć się opiera, jest coś, co popycha ją w twoim kierunku. Uczucie, że macie coś niedokończonego, zawieszoną rozmowę, więź, która uparcie pozostaje. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że nie jesteś już dokładnie tą samą osobą co wcześniej. I to ją intryguje.
Zaczyna przemyśliwać swoje wybory, przypomina sobie rozmowy, zachowania, zadając sobie pytanie, czy mogłaby postąpić inaczej. Jest żal, ale także rosnąca chęć zrozumienia, dlaczego, mimo prób pójścia naprzód, wspomnienie waszej więzi nadal powraca. Dziś anioły działają w tej przestrzeni, gdy ona próbuje się wewnętrznie reorganizować, zaczyna rozumieć, że nie byłaś tylko przypadkiem w jej życiu, że twoja obecność przyniosła więcej niż uczucia, przyniosła objawienia, potrzebę przemyślenia wartości, pozbycia się obroń, zaakceptowania, że nie wszystko można kontrolować. I to dla niej jest przerażające i jednocześnie fascynujące. Od kiedy zapanowała między wami odległość, wszystko wydaje się zmienić, nawet w jej wnętrzu. Choć stara się tego nie okazywać, ta osoba czuje, że przestrzeń między wami nie jest tylko fizyczna, ale energetyczna. I nawet w tej ciszy, a może właśnie w niej, wiele rzeczy jest mówionych. To, co kiedyś było łatwe do ukrycia, teraz objawia się w snach, natarczywe myśli, nieoczekiwane uczucia, które pojawiają się bez ostrzeżenia. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że ty, nawet nieobecna, nadal jesteś obecna w intensywny sposób. Ona odczuwa twój brak w sposób, którego nie potrafi przyznać, ponieważ nie jest to tylko tęsknota za kontaktem lub rozmowami. To brak, który wydaje się poruszać wewnętrzną osią, czymś istotnym. To uczucie utraty lustra, kogoś, kto widział ją naprawdę, nie tylko to, co pokazywane, ale także to, co ukrywane. I to jest rzadkie. Zaczyna rozumieć, że nie tylko obserwowałeś ją uważnie, ale rozumiałeś ją na poziomie, który sprawiał, że była bezbronna. Zdaje sobie sprawę, że zawsze wiedziałeś o wiele więcej, niż wydawało się, że może się oddaliłeś, ponieważ przewidziałeś finał lub ponieważ musiałeś dać jej przestrzeń, aby sama zobaczyła to, czego unikała. To zrozumienie ją dezorientuje, ponieważ wymaga dojrzałości emocjonalnej. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że za pozornym oddaleniem kryła się wiadomość, że może byłeś bardziej szczery wobec niej niż ona wobec siebie samej. Dziś anioły stawiają przed nią lustra, zmuszając ją do przemyślenia każdego kroku, każdego wyboru, każdego niewypowiedzianego słowa. A w środku tego wszystkiego rośnie pewność. Miałaś i nadal masz transformującą rolę w jej życiu, nawet nie mówiąc nic, nawet nie będąc w pobliżu. Nadal uczysz. Nadal wywołujesz zmiany. Dlatego, pomimo wszystkich starań, by iść naprzód, ta więź nadal pulsuje, ponieważ nie jest to coś prostego lub powierzchownego.
To coś, co dotyka niewidzialnego, co wykracza poza łatwe wyjaśnienia. Powoli ta osoba zaczyna zdawać sobie sprawę, że prawdziwa konfrontacja nigdy nie była z tobą, ale z tym, co obudziłeś w jej wnętrzu. Twoja obecność, nawet z daleka, działa jak lustro, a to nie zawsze jest wygodne. Są prawdy, których wolałaby nie widzieć, ale które teraz stają się oczywiste. I choć stara się opierać, coś w jej wnętrzu się zmienia. Czuje się wezwana do powrotu do przeszłości, nie po to, by coś wskrzesić, ale by zrozumieć. Zrozumieć, co zrobiła, dlaczego to zrobiła i co to wszystko znaczyło. A w centrum tego poszukiwania jesteś ty. Pytanie, które rozbrzmiewa w jej umyśle, jest proste, ale głębokie. Co to było, co przeżyliśmy? Dopiero teraz zaczyna zdawać sobie sprawę, że to nie była zwykła więź. Dziś anioły kładą znaki na jej drodze, wspomnienia, które nie proszą o pozwolenie, refleksje, które pojawiają się w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Czuje, że jest większa siła, która stara się przyprowadzić ją z powrotem do tego, co naprawdę się liczy. I choć nie przyznaje tego otwarcie, rozumie, że jesteś częścią tego, że ta więź nie była przypadkiem ani czymś przemijającym. Jest szczera chęć zbliżenia się, zapytania, jak się masz, zrozumienia, czy nadal coś czujesz, odkrycia, czy jest przestrzeń na odbudowę tego mostu. Ale jest też strach. Strach przed nieprzyjęciem, strach przed spowodowaniem nieodwracalnej szkody, strach, że poszedłeś naprzód bez oglądania się za siebie. Mimo to, rozważa to ryzyko, ponieważ ciężar milczenia stał się trudniejszy do zniesienia niż jakiekolwiek możliwe odrzucenie. Pamięta twoje spojrzenia, słowa wypowiedziane w milczeniu, chwile, kiedy wszystko wydawało się mieć sens, nawet bez wyjaśnienia. I zdaje sobie sprawę, że nie tylko byłaś częścią jej życia, sprawiałaś, że czuła się żywa. Budziłeś uśpione części, zadawałeś pytania, na które nikt inny nie odważył się odpowiedzieć. I tego się nie zapomina. Chęć szukania cię rośnie z każdym dniem, ale towarzyszy jej obawa. A co, jeśli jest za późno? A co, jeśli już poszedłeś naprzód? A co, jeśli już nie chcesz wiedzieć?
Jednocześnie jest nadzieja, że między wami nadal istnieje coś, co można wznowić, nie w taki sam sposób, ale w nowy, bardziej świadomy, bardziej dojrzały sposób. Chcę wiedzieć, jak się masz, co czujesz, co myślisz o tym wszystkim, czy nadal jest miejsce na coś między wami. Ponieważ, mimo prób pójścia naprzód, ta więź nadal żyje w jej wnętrzu, nie jako niedokończona przeszłość, ale jako coś, co uparcie pozostaje, coś, co domaga się nowego rozdziału. Nadeszła chwila, kiedy ta osoba nie może już zaprzeczać temu, co czuje. Nie można już ukrywać się za dumą, ani szukać schronienia w usprawiedliwieniach, które się nie utrzymują. Wszystko wskazuje na ten sam cel. Ty. I choć czas minął, choć odległość stworzyła warstwy milczenia między wami, coś w jej wnętrzu pozostaje nienaruszone. Pewność, że ta więź jest rzadka. Teraz rozumie, zdaje sobie sprawę, że to, co przeżyliście, nie było tylko fazą, ani zwykłym zaangażowaniem. To było coś, co dotknęło głębokich części, co ujawniło cienie i oświetliło prawdy. Było niewygodne, intensywne, ale także prawdziwe. Przynieśliście na wierzch wersję jej samej, o której nie wiedziała, że istnieje. Bardziej prawdziwą, odważniejszą, bardziej świadomą. I to ją teraz porusza. Potrzeba bycia autentyczną, nie udawania już obojętności, jasnego okazania, że nadal czuje, nadal myśli, nadal się troszczy. Wie, że nie może wymusić ponownego spotkania, ani żądać wzajemności, ale chce mieć szansę pokazać, kim się stała, chce, abyś zobaczył, co ta podróż z nią zrobiła, jak bardzo urosła, jak wiele się nauczyła i jak bardzo teraz docenia wartość tego, co zbudowaliście, nawet jeśli to nie było doskonałe, nawet jeśli zostało przerwane. Dziś anioły, w ciszy, doprowadziły was oboje tutaj i teraz stawiają przed wami możliwość ponownego połączenia, nie w sensie powrotu do tego, co było, ale stworzenia czegoś nowego na podstawie prawdy, szacunku, słuchania, wzajemnej woli zrozumienia. Ponieważ gdy dwie dusze rozpoznają się, nie ma odległości, która mogłaby to wymazać. Ona jest gotowa na to i ma nadzieję, że ty również jesteś, że potrafisz otworzyć serce, by wysłuchać tego, co było przechowywane przez tak długo, że potrafisz zobaczyć, że oddalenie nie wymazało, tylko zreorganizowało, że miłość nie zniknęła, tylko przekształciła się w coś bardziej świadomego. To, co istnieje między wami, nie potrzebuje pośpiechu, ani absolutnych pewności. Potrzebuje tylko obecności, otwartości, gotowości do życia tym, co będzie możliwe, z prawdą.
Niezależnie od tego, jak się to skończy, ta osoba chce, abyś wiedział, byłeś i nadal jesteś kimś wyjątkowym, kimś, kto zostawił dobre ślady, kimś, kto wywołał głębokie zmiany i kto zasługuje na to, by o tym wiedzieć. Niektóre więzi nie pojawiają się przypadkowo. Przychodzą, by przekształcić, obudzić i uleczyć. I choć czas próbuje wymazać, to, co jest prawdziwe, pozostaje. Dziś anioły nie mylą się w spotkaniach. Jeśli czujesz, że ta wiadomość przemówiła bezpośrednio do ciebie, pozwól sobie wysłuchać. Może następny krok jest już pisany w ciszy w waszych sercach. Amen.